Jakie są dziś najpilniejsze potrzeby pacjentów chorych na R Z S? Co powinno się dla nich zrobić?
Tych potrzeb jest bardzo dużo, ale przede wszystkim to jest dostęp do lekarzy specjalistów, dlatego że według zaleceń europejskich reumatolog powinien być lekarzem, który bezpośrednio zajmuje się leczeniem i nadzorowaniem chorych na reumatoidalne zapalenie stawów. Ten dostęp jest utrudniony poprzez system kolejkowy, który nie wydziela odrębnej ścieżki dla chorych z zapalnymi chorobami reumatycznymi, w tym dla reumatoidalnego zapalenia stawów. Drugim takim problemem to jest oczywiście dostępność do nowoczesnych technologii i diagnostycznych, i terapeutycznych, czyli możliwość jak najszybszego zdiagnozowania tej choroby i włączenia właściwego leczenia na właściwym etapie, czyli krótko mówiąc dostępność do szerokiego wachlarza leków, które są zarejestrowane, stosowane w Unii Europejskiej, a które u nas nie mają jeszcze refundacji.
Jak pani sądzi, czy dzięki wygenerowaniu oszczędności poprzez wprowadzenie do leczenia leków biopodobnych pacjenci chorzy na R Z S mają szansę dos- na dostęp do najnowocześniejszych terapii? Na jakie terapie dziś szczególnie czekają pacjenci?
Ja bym była bardzo szczęśliwa, gdyby te oszczędności zostały przekazane dla, na pulę pacjentów, bo de facto te oszczędności są w chorobach reumatycznych i powinny być dedykowane chorobom reumatycznym, a więc dopuszczeniu do możliwości terapeutycznych nowych technologii medycznych. To, co w tej chwili pacjenci oczekują, to przede wszystkim na inhibitory jak kinaz, czyli kinaz janusowych. To są leki, które są określone mianem celowanych syntetycznych leków modyfikujących przebieg choroby, niezwykłej skuteczności, leki w postaci tabletek, więc dla pacjenta również forma bardzo wygodna ze względu na możliwość podróżowania łatwiejszego z tabletkami niż z lekami stosowanymi biologicznie, które wymagają stosowania lodówek czy, czy pojemników chłodzących. A więc jak gdyby no, ta, te potrzeby są w tej chwili najpilniejsze, żeby można było zastosować w tej grupie chorych leków, które po pierwsze są skuteczne w monoterapii i po drugie stanowią kolejną linię leczenia leków o innym mechanizmie działania, więc dają szansę skuteczności u tych chorych, u których już możliwości terapeutyczne zostały wyczerpane.
Eksperci podkreślają, że wprowadzenie do praktyki klinicznej nowych leków, inhibitorów kinaz, jak na przykład tofacytynibu, to szansa na poprawę leczenia reumatoidalnego zapalenia stawów. Jakie korzyści dla pacjentów dają tego typu terapie?
Przede wszystkim to, co już wcześniej powiedziałam, to jest zwiększenie skuteczności. Mimo nowych technologii medycznych, niestety około dwadzieścia procent nadal pacjentów nie osiągamy możliwości osiągnięcia remisji i niskiej aktywności. Wpuszczenie do możliwości terapeutycznych nowych grup leków o innych mechanizmach działania zwiększa nam to prawdopodobieństwo, a więc chorzy, którzy do tej pory nie mieli szans na uzyskanie remisji czy niskiej aktywności, po zastosowaniu leków działających w innym mechanizmie działania te możliwości mają. Dodatkowo blokery jak kinaz są skuteczne w monoterapii. W tej chwili wiadomo, że z leków biologicznych dostępnych i zarejestrowanych Ewidentną skuteczność w monoterapii, czyli jako pojedynczego leku bez stosowania metotreksatu, ma tylko tocilizumab, a więc mamy tylko jedną linię leczenia i możliwość skutecznego leczenia u tych chorych. Wprowadzenie drugiej linii leków, które byłyby skuteczne w monoterapii, czyli jako pojedyncza terapia, dałaby szansę szczególnie dla tej grupy chorych niezwykłe uzyskanie przede wszystkim remisji niskiej aktywności.